No, siema widzowie. Dzisiaj będziemy grać w Stumble. Już wcześniej chcieliśmy nagrać odcinek, powiedz Mariusz.
No, ale, ale coś się tam stało.
No, bo chyba... Wiem, wiem, że teraz powiecie, że to żart, ale chyba ktoś hakuje naprawdę Robloxa. Czyli ludzie mają rację, powiedz.
No. Bo graliśmy w Uno, to mu się coś karta zacięła.
Bo... Nie, że karta nam zlagowała całą grę i wywaliło nas z Robloxa, a potem w Pet Simulator nie mogliśmy wejść nawet.
No, razem nie mogliśmy.
Nic nie mogliśmy. No. A widzowie, niedługo się, niedługo u mnie na kanale pojawi się odcinek z Zombie Atkamis dwa. Więc wpadajcie. Ale to pojawi się czwartego marca dopiero, bo na chwilę kończę nagrywanie przez szkołę. Powiedz, Mario.
Tak.
No na chwilę kończę nagrywać przez szkołę.
Ano.
Mamy dużo zaległości. Znaczy nie zaległości, tylko rzeczy. Dobra. My jesteśmy już w... Czemu jest sześć osób? <laughs> Dobra, ej, próbować zakazanego trika najtrudniejszego. Da, prób... No dawaj, spróbuję, dobra?
Ja, nie, ja spróbuję najpierw.
Nie, bo ja mam łatwiej.
Nie, właśnie, ja też mam łatwiej. Ja mam też łatwiej.
Ja kiedyś go zrobiłem już.
Ja, ja za pierwszym razem, ja już gdy to na początku próbowałem, to mi się udał.
Nie, nie próbuj, dobra? Próbujemy, jak będziemy grać, dobra?
Ale najpierw robimy rekord.
Dobra.
To, to się nazywa Shegera, Shegerny.
Najpierw rekord, a potem będziemy testować. Szakalaka chichi baba.
Fajny smoczek, Kacperunuś. Ej, mam u ciebie ten...
O! Ej, widziałeś to? Poczekaj, chcę trika. Ban Ej, banana rzucę i trika robię, dobra?
A potem mi robisz?
Banana shian. Rzuciłem? Proszę, bot, nie wejdź w niego, bo się wkurzę. Naprawdę. Ja ses używam...
Świetnie.
O, żyjemy.
Rob bananie. Nie!
Ja robię.
Nie, nie! Nie!
Mario! Nie, no czemu spadłeś?
Nie wiem jak! Padłeś?
Nie. Wygrałem. Ej, gramy teraz na pucharki?
Pucharki?
No.
Gramy pucharkowską?
Ej, dobra, zmieniamy jakąś grę, bo nudno się już trochę. Co?
Gramy grę standardową, tylko ostatni raz gramy w Stumble. Potem zmieniamy na jakąś grę.
Na Robloxa, ale jakąś grę, co się nie zacina.
Ja już ci, ja ci już zapraszam.
Dobra.
Jako kucharz.
Spoko. Co?
Jako kucharz.
Jego kucharz. Jego kucharz, kucharz, kucharz.
Przepraszam.
Nic się nie stało.
Ja mam wrażenie.
Że ktoś nas obserwuje.
Właśnie tak.
<laughs> Czemu tak nic nie mówimy?
Ja mam czerwoną taką mordkę.
Też mam taką czerwoną.
Ale fioletowa jest najrzadsza.
Nie. No i rzecz jest ta żółta, bo tylko ją się da zdobyć z dużym. Za dwieście złotych.
A ja w sumie nie pamiętam. Ja wiem, czerwona jest chyba najłatwiejsza do trafienia.
No, za sto złotych tylko. Ale dobra, teraz się nie interesuje.
Po co za sto złotych?
Co?
Po co za sto złotych?
Ale nie, z figurką razem.
Ale ja nie, ja miałem, ja miałem,
Wiesz co? Ja nie wiem.
ja miałem w tych e, motorach z tym takim,
O!
jak, ja miałem z tym robotem lodowatym i z tym, tym takim potwor- jakimś,
Zejnem i czerwonym robotem.
tak no.
Widzowie, fajny odcinek, piszcie w komentarzach. O! O! Wiesz co zrobiłem? O! Weszłem tyłem do mety. Ale wiesz co ja zrobiłem? Na skrawku się trzymałem ziemi.
Co jest?
No, na brzuchu.
O kurde! Co jest?
Gdzie ty jesteś? O, tutaj.
Jakie rob...
Wchodź. Ej, próbuj tym z tyłu, bo ja zrobiłem go. Widzisz mnie?
Widzę, widzę.
<laughs> Obserwujecie mojego kolegę. O, przeszedł. Ej, fajnie byłoby się, jakby mnie popchnął do przepaści. To by było fajne, wiesz? Bo zobacz, ile mi brakuje. Zobacz.
Poka. Oho!
Ohio. <laughs> Koma staj. <laughs> Ej, jest, jestem baranem. Próbowałem, patrz, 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 patrz. Patrz, co próbowałem. Chodzić.
Ej, tam jakiś farmer się chyba dostanie. A nie, nie dostanie. Ej, widzę tylko siebie, ale już siebie nie.
Kanaka. Ale ciebie nie widzę, bo ty jesteś kolegą. Ale ciebie nie widzę, bo ty jesteś fajniejszy niż różyczka.
Ja wiem, kto jest twoim najlepszym tak kolegą.
No.
Nie! Jesteś żółty, jesteś żółty, ja jestem niebieski.
Nie. A ty? Nie!
Ej, czemu zawsze tak musi wybierać?
Ej, dobra. My nie robimy nic, tylko boty za nas robią, dobra? My możemy bronić tylko.
Dobra.
Okej? Ale tą piłkę popchnę, bo nikt tu nie przyjdzie po nią nawet.
Ja to...
Ej, to jest moja bramka.
Ale ja będę ją bronić.
Czemu?
Bo lubię. Ej, a mogę zrobić tego trika jak...
Elvis Presley, kurna. Ja pindolę. Nie!
Czekaj.
Dobra, mamy jeden punkt.
Patrz, patrz! Jestem...
No. Ej, chodź, chodź do mnie do bramki, pokażę ci trika fajnego.
Pokaż.
No, patrz, bo jak tu ustaniesz i skoczysz, to niby coś się stanie później. Czyli, że cię wywali coś. Ej, naprawdę. Myślałem tak.
Dobra, wy wygrywacie, więc ex...
Drrr. Excuse me. Ej, czemu moi chcieli strzelić do bramki?
Excuse me.
Mam to na odcinku.
No, bo to, bo, bo są, bo to są boty. Czego się boisz?
Boty to barany. Dawaj bronię! Dawaj, strzelaj tą piłką.
No nie, bo ja nie mogłem.
<laughs> Skoczyć! O kur... Dobra, dałem wam punkta jednego. O, dwa dałem wam. Brum, skirby, dobra, dobra, dobra. Jest, jest.
Ruski, ruski, dom, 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 jest, jest.
Ej, Mario, chodź tu. Pokażę ci trika. Stań tutaj przede mną, chodź. Stań przede mną. Mocno, chodź. No stań tu.
<laughs> Nie.
Chciałem ci na serce wziąć.
Bo nie ma, ej, ale ty nie masz serca.
Mam.
To pokaż.
Chodź. Hmm. Chciałem, żebyś był kolegą. Nie! Myślałem, że już strzeli. Nie, przegrałem. Ale patrz na mnie. Bo to jest mecz o koronkę. Mario się rozłożył jak kot na fotelu. Albo jak pies na żerandorze. <laughs> Żeran, żerandol. Nie! Kurczę, ja to przegram, bo ja triki robię tylko na niej. Mario? Czy ty naprawdę... Jak... Co ty robisz? Co ty robisz? Psycholu.
Właśnie robiłem stopem, nie wiem co. Klikałem o klawiaturę.
Dziecinny głos robię teraz.
Będziesz hejtowany i będziesz cringe.
Czemu?
Robisz dziecinny głos.
Ale ja jestem dzieckiem nadal, mam dziesięć lat dopiero. To co? Co?
Po co ty, i po co ty tam wszedłeś?
Nie.
Idź do miski płaczu.
Nie, nie idę. Ja to wygram jeszcze.
Na środku jest.
Tak? Skąd wiesz?
Bo już więcej ludzie już tutaj, w sensie boty już tutaj idą.
O, biały miś. O, biały miś.
Patrz, na środku jest!
Tak? Przegrałem. Tak?
No tak, na środku. Ej, co ten bot robi?
Ej, to nie jest bot, to człowiek. Ej, to człowiek był! Chyba. Ej, wychodź. Ej, co tu się odwaliło?
Ej, a nie mówię... Ej, nie mówiłem, że to jest bot. Znaczy, że na środku jest.
Ej, dobra, gramy w coś innego? Czy tak średnio? Hmm.
Czekaj!
Widzowie?
Ej, chcę ci zrobić więcej klejnotów.
Nie!
Patrz!
Robiłeś mniej. Dawaj, otwieraj, otwieraj spina. Otwieraj spina rzadkiego. Za, za sto dziesięć gemów. Dawaj, otwieraj szybko.
A nie mówiłem?
Dawaj, dawaj, otwieraj.
Dobra, robimy to. Jak nam, jak nam teraz to trafi?
To się zesram.
Nie. Epicki chociaż.
Albo nie ty...
Jest epicki!
Jakiś samuraj.
Samurai X! <laughs> Kto ogląda Lego Ninjago, to wiem.
Ej, ja...
<laughs> Ten wie. Graj niestandardowo, bierzemy se. Pierwsza mapka to będzie...
Super slide.
Nie.
To mo... Ej, a może być druga super slide?
Nie. Bo to będzie trzecia.
Aha, aha.
Bara, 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 biri, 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 bara, bara, bam, bara, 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 ba.
Ja pamiętam... Ej, zamieniamy teraz się.
Nie.
Ale, ej, a pamiętasz co ja ci... Pamiętasz co...
Dobra, już zrobiłem. Co?
Pamiętasz co... Jak ty tam się coś tam męczyłeś? Nie? Na... Na super slajdzie? Nie mogłeś tylko... Nie mogłeś tam przejść tam do góry?
No.
To ja ci tak sercem pomogłem, pamiętasz?
<laughs> Nie, e, wiesz co, ja pamiętam, jak kiedyś grałem z mamą, tak?
No.
W Stumble, to wiesz co?
No.
Jak ona już szła na koniec, a ja tam czekałem na nią, to wziąłem ją sercem i złapałem jej <laughs> razem spadliśmy.
Nie gadaj.
A potem ona nie mogła wejść do mety. <laughs> Naprawdę, ja nie kłamię teraz.
Nie no.
<laughs> To był cringe. Cringe. Eee, zoba, dziurka.
My...
Nie, nie wkładaj tam lepiej tego.
Ja tam...
Czekaj. O kurde. Ile palc. To jest do końca włożone. Czekaj, do ilu? Nie, nie będę tego wkładać lepiej. Ej, lepiej to. Okej?
Ej, czaisz, że, czaisz, że na komunię to trzeba zapłacić na...
Okay?
Ej. Aha, rush hour pierwszą.
No.
Czaisz, że na moją komunię, nie?
Najlepsza mapa.
Za, je, za, że ro, za zdjęcie rodzic musi zapłacić jeden, jeden rodzic zapłaci ten.
No. Sej. No.
Każdy rodzic musi zapłacić po sto pięćdziesiąt albo... I co jest? Nie mogę chodzić. Nie mogę chodzić. Yy, sto pięćdziesiąt czy sto dwadzieścia złotych.
Pozdrawiam tatę, mamę i siostrę w Kolumbii.
Przegrałeś.
Nie. Ej, widzowie, słuchajcie. Pozdrawiam mamę, tatę i siostrę w konu- kolumni.
Komunii, komunii.
Kolumni. W komunii. W komunii.
Znów z Rush Hour. I trzecia też pewnie Rush Hour.
<laughs>
Tak? Ej, patrz na mnie. Zrobię kół. Hmm.
Kupa.
Kujak.
Kupa.
Ej, kujak kupa.
Nie, słuchaj. Patrz. Środa to dzień smroda.
Nie! O! Widziałeś, co ja zrobiłem?
Kto lubi szarika? No, a, a.
Ja.
A, a widziałeś ten odcinek? Proszę pana, poproszę bilecik do kontroli. A pan ma bilet? A po co? Jestem tym, co daje bilety. A ja jestem elektrykiem, a za prąd też kurna płacę.
A.
A za, a za prąd też, kurde.
Super slajd jednak jest ostatnia.
No.
Dobra, kto zaraz to wygra. Ej, nie ematkujemy się.
O!
Możemy się co najwyżej wpychać.
Wiesz, jaki trik robimy na starcik.
No water challenge. No nie!
Ej, mi nie zaliczyło. O! O! Widziałeś to?
Nie widziałem.
Ja cały czas chodziłem po barierce.
Nie.
Przez chwilę.
To byś mógł zrobić no super slajda.
No nie! Dobra, bot, bot pierwszy będzie, powiem ci tylko.
Najgorzej teraz by... I...
Przegraliśmy już. Bot tam już był.
Nie! Ja pierdzie!
No, bot tam jest, ale może będę unikać jakoś. Dobrze. O! On spadł raz, więc...
No, co jest?
Nie, bot już przeszedł, kurczę. Dobra.
Nie.
Ale robimy od nowa i teraz wezmę taką mapę, co ja lubię, dobra?
Jakiś... Dobra.
Taką, co chcę się nauczyć dobrze grać mocno. Nie wiem, czy tylko ona tu jest.
Przyłącz się do grupy zna...
Yy...
Aha! Aha! Co to za gówniarz?
Dobra, to jest ta mapa, co chcę się nauczyć widzowie grać.
Pokaż.
Nie, nie pokażę.
Ile ten film już trwa?
E, czternaście minut. Dobra, zaprosiłem cię.
Ej, nie! Pokaż.
Nie, nie pokażę.
No nie, fi...
czternaście minut.
No nie kłam mnie.
Dobra.
A i faktycznie.
<laughs> Odezwał się kłamca od siedmiu boleści. <laughs> Fotel odjeżdża. <laughs> Ale trzepnął we wyro. Ale trzepnął bandziora.
Albo ci we... Zaraz ci w tą stopę wezmę.
A ja ci w głowę.
Ej, dawaj, rób, rób taką mapę, jak wyglądało na standardową. Kurde.
<laughs>
Ej, cię... Nie!
Ja mam taktykę swoją.
Nie!
Ja mam swoją taktykę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja im tutaj...
Też na dole chciałeś zepsuć wszystko? Też?
Tak.
Moja taktyka.
Ale tak na szybko.
No ja też.
Ale, ale w sensie to i tak by nie miało sensu, bo boty szybko spadają stąd, co nie?
No, ale, ale chociażbyśmy się trochę nauczyli.
Drugi honey drop. Chcesz tylko honey dropa? <laughs> Jak on to może?
O, daj kebaba!
O, co jest?
O, jest kebaba. Ja schodzę na dół sam.
Ja też.
Jestem. Psujemy, szybko.
Nie! <laughs>
Prawie wpadłeś w moją dziurę. <laughs> Jeny, boty są... Ej, teraz musimy rywalizować kontra sobą.
Na Hanigrawie.
Ej, dawaj robimy, że wszystko na górze psujemy.
Tak!
Dawaj, to robimy. Bo my zostaniemy pewnie, zgaduję, wiesz?
No.
No, bo już...
Ale nie, bez emotek.
Dobra.
Dobra? Bez emotek.
Ale tylko ślizg, dobra? Ślizg tylko.
Dobra.
Ja by się uwolnić ze slajma tego, wiesz o co mi chodzi.
No, wiem o co chodzi.
Tego miodu takiego realistycznego. O! Ej, psujemy jeszcze, musimy do końca.
Aha! Tak na szybko.
No, tak na szybko. Na luziku. Nie, Mario. Nie, pominęliśmy piętro.
Aż jest dwa chyba.
Nie, jedno pominęliśmy.
Jestem na miodziku. Dobra.
Siema.
Elo, mordo.
Jak tam się gra?
Fajnie.
Patrz, taktyka na dzika. Psiu. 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 Mario, ty baranku! Nie no, ja cię zabiję.
Nie! Co jest?
Tak! Udało się wygrać z tym leniuchem.
Ale gdyby nie... Ale jakbym nie miał tak, to bym wtedy bym wygrał, co nie? To bym wtedy...
Koniec meczu, wygrałem, wygrałem, wygrałem.
Ale nie, wtedy...
Ja się cieszę, bo ja jestem mistrzem w tą mapę. Dobra, zrobiłem grupę. Nie, nie chcę grać. Dobra. No nie, muszę od nowa ponowne łączenie z grupą. Nie możesz przy...
Najgorsze to zawsze jest, co nie?
Ej, wchodzimy w jedynkę i próbujemy do tych hakerów dołączyć?
A, tych hakerów już robiliśmy.
No, próbujemy.
Ale oni teraz mają tych graczy niestandardowych, co nie?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czy...
Dołącz.
Nie możesz, a dobra.
Dołącz.
Dwa, dwa teraz spróbuję. Nie, nie działa.
Dwa.
Trzy klikam. Pod trójkę też nie. Ale wcześniej na jedynce pisało mi, że nie możesz dołączyć, bo mecz już jest rozpoczęty.
Więc chyba już to zrobili.
No, ale wyszli.
Trzy, trzy robię.
Jest! Cztery dołączyło mi! Cztery! Cztery! Dobra, czekaj, czekaj, bo ja jestem już.
Dołącz!
I teraz... Jest! Ale dobra. Dobra, teraz czekaj, bo ja po czwórkę... Co? Super, jakie skiny oni mają!
O kurde. Ej, widzowie, dołączy, dołączy, do, dołączyliśmy do hakerów.
O, zaczynam, zaczynam z dziesięcioma graczami dziś.
Do hakerów.
Do teamu hakerów.
No. Ej, ej, pewnie tu jest live jakiś. Wiesz?
Będziesz na live jakiegoś gównucha.
Może? Na TikToku pewnie może.
Ej, a jak oni robią te grupy, że cztery?
Nie, bo to trzeba mieć taki pozwolenie od twórcy gry.
Aha. To nie są hakerzy.
Chyba. Mhm.
Albo są, bo też tak jest. Bot bash! Bot bash! Jakie one mają skiny? Skiny mają.
A ja cały czas pięści używam na nich, żeby wygrać.
Ej, jakieś pro... Idło. O kurde, Red Gaming!
Ej, mi...
Red Gaming! YouTuber to jest Red Gaming. Czaisz?
Mryt... Fryta Gaming?
Red Gaming.
Piu! Ale zrobiłem trik! No, żartuję, widzowie. Ale widzieliście, jak go uderzyłem? Dołączyliśmy do jakiegoś teamu ludzi.
Ja akurat... Nie. Trzeba do niej napisać chyba, albo zadzwonić.
Nie! Spadłem.
Ja jeszcze... Jeszcze... Już trzy...
Dobra, patrzę na Mariusza ekran. Wy patrzcie na tych ludzi, co grają.
O kurde. Nie!
Ej, ale dołączyłem do hakerów. Pewnie. A jak to są hakerzy, to ja się zesram.
To chyba są...
<gasps>
Gość...
Przepraszam, widzowie, że taki dźwięk robię, ale gościu ma najnowszego skina w grze.
Czyli tego szarego.
Ten cień.
Mówię. No tak, czyli ten szary.
Wiecie, że ten cień, jak wejdziecie do tego...
No ale ser... Na... Znaczy nie... Co jest? Jak mnie odbiło fajnie!
U! U! Przegrał, przegrał, dobra, dobra, dobra.
Nie, nie.
Koniec rundy. Kto wygrał?
Prawie bym wygrał.
Wszyscy przegraliśmy naraz! Ha, zobacz, wszyscy przegrali. Ale było jedenaście osób i potem znowu jedenaście. Czyli... Ej, dobra.
Ej, tam był ja... Tam było... Ktoś się tam nazywał Noga jeden dwa trzy.
Robię grupę.
Ej.
Cztery. Nie wchodź.
Nie, nie wchodzę.
Ja robię grupę. Nie ma czwar... Nie ma cztery. Jeden próbujmy na trzy, cztery. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Bo musimy razem być. Nie. O, turniej już się zaczął pisało. Patrz.
A jakie? Mhm.
Ta grupa już jest pełna.
Już chyba byli. Sześć spróbuję.
No. To ja próbuję siedem.
Ja dziewięć.
A osiem jeszcze nie próbowaliśmy. Ja próbuję. A ty zero spróbuj.
Właśnie to chciałem zrobić. Działa! Działa! Działa!
Ta gra już jest pełna. Naprawdę tak pisało. Bo patrz, pod zero, ta gra już jest pełna.
No. Nie można już.
Ej, czekamy? Czekamy?
Czekaj, jeden. Robimy ciągle jedynkę. Zanim coś się stanie.
E, piątkę robię, bo chyba nie robiliśmy jeszcze.
Ja robię.
Nie, nie można. Ej, ale to jest cheaterstwo trochę, co?
No. Siedem robię, siedem, siedem.
Chyba... Trójka działa, trójka!
Trójka?
Trójka!
To masz, to masz! Nie!
Dobra, poczekaj chwilę, bo ja wiem, kiedy się skończy mecz. Wiesz?
No. I potem oni...
O ku... Znowu block dash!
Ja...
Ej, trzy osoby.
A u mnie było na początku tylko botbash. Czemu u ciebie są tylko bot?
Ej, to jest jakiś team chyba. Zobacz, dwóch. On nie ma niku! On nie ma niku, mam to na odcinku, zobacz!
Pokaż! Co jest?
Widzowie, ja mam to na odcinku, wy wszystko widzieliście, pokażcie tym, co robią Stumble Guy. I napiszcie do nich, że widzieliśmy gościa bez niku. Znaczy, to ja widziałem, no.
Kurde.
I pokażcie mój odcinek.
No ja też.
Czemu on napisał haha?
On nie napisał haha.
<laughs> Widziałeś to?
Ja nie umiem dawać krytów na ten. No tam. No już nie, już myślałem, że ten.
Ej, dwóch naraz chyba uderzyłem. Ej, dobra, czekaj. Jakie...
Sześć.
A do jakiego ja dołączyłem? Do czwórki?
Nie, do trójki.
Do trójki, dobra. Więc czekaj, dobra, bo ja wiem, kiedy się mecz skończy.
Dobra. A może jeszcze jest jakaś inna trójka, bo może jest...
Ty! Oni spadli chyba!
Aha.
Nie! Ona zrobiła ten trik przez cztery ściany! Przez podwójną ścianę zrobiła trik. Dziewczyna ta. Z nik bez niku.
To, to jest chłopak. To jest chłopak.
Ale fryta z niej. O!
Nie!
Nie no, chciałem trika, ale dobra. Ja nie odłączam się od tej grupy. Ej! Czekaj, no. Co jest? To jest cheater! To jest cheater!
Jeszcze tego nie ma dodanego, a to będzie dodane właśnie.
Ej, a jak to jest twórca gry?
Nie, bo, bo to będzie dodane.
Ej, widzowie, my spotkaliśmy cheatera chyba.
Więc...
Ej, do, dołączaj do trójki szybko. Dołączaj, dołączaj. Dobra. Nie, nie można. Nie ma. Ej, to byli hakerzy chyba.
siedem siedem robię, siedem siedem.
Ja sześć. Nie, nie.
zero.
Próbuję też zero. Jakbyśmy... Ej, dawaj na trzy, cztery, jeden.
trzy, cztery.
Cztery, nie. Nie.
Nie działa.
Dwójkę robię.
No kiedyś...
Dwójka nie. Czwórkę próbuję.
Ja też próbuję czwórkę.
Nie działa.
Nie.
Próbuję jeden cztery. jeden trzy cztery, jeden trzy cztery.
O,
zero, zero dziewięć robię.
Dołącz do grupy? Nie. Gramy niestandardowo. Bierzemy pierwszą. Ja ci nie powiem, zgadnij.
Super slide, honey drop. Honey drop. Jestem ga... Znaczy ja nie jestem.
Mm, dołączam cię.
Czekaj.
Chodź. Nie, wchodź szybko.
Za o, zagrałeś już.
No, przez przypadek.
Pewnie vlog dasz.
Tak. Ej, będzie odcinek trwał dwadzieścia pięć minut już.
A serio?
No już tyle trwa, zobacz.
Ej, a jak ten tamten odcinek?
Tamten później zobaczę, bo nie chcę widzom pokazywać, żeby, wiesz, nie zdradzili innym.
No.
Kurde, pokazałem to, powiedziałem to.
Ja.
Dobra, chociaż będą mieć dwa odcinki dzisiaj.
Ej, co jest? Nie no. To to ja.
Ale naprawdę, ja wiedziałem, że to ty, tylko się zdziwiłem. Tak, uuu!
Oj! Jest!
To była współpraca. Popłaca.
Co jest? Ja robiłem spację i nie działała. Robię tego trika. Nie.
Ej, ja próbuję trika.
Co jest?
Nie! Wiesz, o co mi chodziło.
A, że, że tak skaczesz i pod, jak są te klocki, to tak ten.
No, nie gramy już w Stumble, gramy na przykład...
Po co?
Ten o siedemnastej tu y, tata Kacpra cię ten wypuści do domu, bo ja pisałam do twojej mamy. A jutro przychodzisz po szkole?
Aha.
Chcesz przyjść czy nie?
Mm. Nie wiem, czy mogę.
No to ja napiszę do twojej mamy, tylko czy ty chcesz? To byś od razu po szkole do nas przyszedł.
Zagramy.
Na przykład możemy...
To się dogadajcie i dajcie mi znać, to napiszę do twojej mamy.
Hmm. Widzowie na przykład... A, a jaką...
W sumie możemy już skończyć, widzowie.
No, to my się żegnamy. Nara.
Pa!